Dobra, nadeszła teraz chwila rozbiórki. Tak jak mówiłem w pierwszym filmie, jednak to wszystko, co tutaj będzie, znaczy te roślinki, to wszystko to no nie pomogło. Muszę po prostu zmienić tę aranżację całą, bo już mi się po prostu przejadła. Tu jak widać żabnica rośnie. Ona już tam wypuściła 3 nowe liście. O krypci nie mogę się wypowiedzieć. No i tutaj o tej roślince też tak za bardzo nie wiem. No wszystko jest ok, tam z tyłu jeszcze ten lotosek też jest taki. Widzę, że też liści nie zgubił, przyjął się jakoś. No ale wszystko to po prostu co tu jest, to biorę teraz. Wywalam. Rośliny będą użyte praktycznie wszystkie te same. I dokupiłem tam parę nowych sztuk. Dobra. No to zabieram się do roboty. No to nic, no, jak każdy restart zaczynamy od tego, żeby powybierać to wszystko, prawda? No ja tutaj wziąłem na razie, spuściłem sobie trochę wody. No i wybieram. Najpierw anubiaski z tych kamieni, no i później mikrozoria. Z mikrozoria to widzicie, co poleciało. W tych korzeniach tam było tyle syfu, że głowa mała. No i dlatego właśnie zastanawiałem się później, czy w ogóle dawać te mikrozoria dalej. No ale ciężko to był, taki dylemacik był. No tutaj w rogu widać jednego trupka, rybkę znalazłem niestety, no ale co zrobić. No, zlałem sobie na początku najpierw tam beczkę całą wody. Później tam wszystkie ryby powyławiałem, do drugiego wiadereczka wywaliłem trochę kamieni, do trzeciego dałem korzenie, znaczy do drugiego korzenie, no w dwóch wiaderkach miałem kamienie i korzenie, a w trzecim miałem i w dwóch następnych miałem znowu rośliny, tyle tego było. No tych kawałeczków tego wszystkiego wziąłem, no wszystko powywalałem, tam jak widać jeszcze został tylko tam piach, no i trochę tego żwirku, ten żwirek później też powybierałem, trochę przemieliłem, tak żeby tylko został sam piach. Wszystkie kamienie, wszystko było wybrane. Tam wybrałem też trochę jeszcze tego podłoża, co tam na wcześniejszych filmikach pokazywałem. No ale tego tutaj już na filmie nie oglądałem, bo to by za długo wszystko trwało. Taki szybki skrócik po prostu robię. No tu już widzimy akwarium wyczyszczone, filtry, nawet tego nie ruszałem. Zostawiłem tak jak jest. Tutaj widzimy akurat teraz fajnie widać tą pompkę po lewej stronie. To jest ta pompka do hydroponiki.
Tutaj filterek to jest oczywiście, tak pokazywałem, to jest ten Ultramax 4,5 tysiąca. A tu już zaczynam się brać powoli za aranżację, szybkie układanie korzonków, a najpierw kamieni, później tam próbowałem to jakoś połączyć. Mówię tam, no nie chciałem na tym spędzić całego dnia, a spędziłem więcej niż cały dzień, bo zacząłem chyba to robić o godzinie 9 rano, a skończyłem o 21. Miał być taki szybki restart, a wyszło z tego tyle, że głowa mała. No. No, tak na szybkęsa korzonki poukładać. No, cóż tu opowiadać. Parę razy przekładałem kamyczki. No i co? No nic. Korzeni też tam mam trochę tych korzeni. Oczywiście wszystkie wypłukałem, bo też jak sami wiecie, to kupę tego szlamu z tych korzeni później schodzi przy wymianach, bo no, każdy korzeń gnije, no nie? Tego pierwszego takiego korzonka, co tam ustawiłem, znaczy to jest tak jakby w środku teraz, to ten korzeń to już mam chyba z 10 lat. On był 2 razy większy. Te wszystkie gałęzie były o wiele dłuższe, no tylko no niestety czas go dojechał, no i woda. Powoli układamy kamyczki. Szkoda, że nie miałem takich właśnie drobnych kamyczków, bo zrobiłem takie właśnie, jakby to powiedzieć, no, wykończenie, taka sztukateria, no nie, detale. No. Teraz wsypujemy, bo tak jak powiedziałem, najbardziej chciałem właśnie zrobić to, ten restart tylko robię i wyłącznie dlatego, że chciałem po prostu dosadzić tych roślin z boku i z tyłu, żeby to nie była taka kupka tylko tych roślin, tak jak było poprzednio, tylko żeby to akwarium było zarośnięte całe. Dlatego teraz właśnie wszędzie dookoła tam rozsypuję. No, kupiłem worek, tam 10 litrów tego podłoża Yokuchi aktywnego, bo nie chciałem dawać ziemi, bo już mam dosyć ziemi, tego tyle syfu. Później przy tych restartach, przy tym wszystkim, że nie chciałem się po prostu z tym bawić. Tu między właśnie jeszcze te kamienie powpychałem też troszeczkę waty, żeby mi się tam nie rozsypywał ten substracik, znaczy to podłoże, no i aktywne oczywiście. No i co, no zaraz to będzie, zaraz dodamy jeszcze troszeczkę piasku z przodu. No i taka szybka aranżacja. Dużo, powiem Wam akurat, że dużo cały ten wygląd się nie zmieni, bo całość, mówię, wykorzystam sobie praktycznie wszystkie te same rośliny, plus tam parę dodatkowych, a ten Bo ogólnie rzecz biorąc ta wysepka była fajna, tylko te boki były takie puste, już mnie to zaczęło naprawdę denerwować. No. Teraz dosypujemy troszeczkę piasku, tam teraz to zaleję wodą, żeby się tak fajnie rozszedł, wlazł tam w każdą dziurę. No i tyle tam. Zaraz zobaczymy, jak to wyszło. Taki hardscape. No i później zaczniemy. No tak mniej więcej, tak jak widzicie, tam z tyłu obsadzone, po bokach, znaczy obsypane tym podłożem aktywnym. Tutaj tak samo boczek. No i z przodu piaseczek, tak samo wysepka. No mówię, wygląd się konkretnie za bardzo tej wyspy kształt nie zmieni. Trochę inaczej są poukładane korzenie, ale reszta będzie, no podobnie to będzie wyglądać na końcu. Tak to wyglądało teraz, a później będziemy dodawać jeszcze. No, tu już zaczynamy sadzić roślinki. Zacząłem wszystko od tych anubiasów. Powiem wam, że tych anubiasów to miałem tyle tych sadzonek, że już na końcu to ja nie wiedziałem, co z nimi robić. Już miałem prawie wszystko obsadzone, a zostało mi jeszcze chyba, nie wiem, z 15 sadzonek anubiasa. Tyle tego było. Tego mikrozoarium, które tutaj było z tej lewej strony, w ogóle nie dawałem. Tego Windalow w ogóle go nie dawałem. Dałem tylko to z tymi długimi, już zapomniałem, jak się nazywa, to takie, o właśnie, te długie liście. No i tak to wyszło, to już jest po zalaniu, tego samego dnia były wpuszczone ryby. No to ma ile akwarium, no, zaraz po wlaniu wody. Tak mniej więcej to wyszło. Tu nie wiem, czy nie dałem, nie zrobiłem gafy, ale okazało się, że nie. No bo to jest staurogyny repens, chcę to właśnie posadzić cały, tylko ta widzicie, jest cały w okrzemkach, bo je wziąłem z poprzedniego akwarium, które startowałem, no i z takiego małego. No i całe jest w okrzemkach. Tam, tak widzicie, jest tak samo posadzona ten Echinodorus. Tutaj z tej strony też jest Echinodorus. Tutaj mamy jeszcze trawkę. Tu mamy Echinodorusa jeszcze jednego. No i tam z tyłu są posadzone Vallisneria jeszcze. Gigantea plus trzy takie małe. No, tak to mniej więcej wygląda. No, tu jeszcze Hydrocotyle Japan dałem na kamieniu, może się rozrośnie, może teraz ruszy coś w tym akwarium, bo wcześniej w ogóle nie chciał rosnąć. No tak to mniej więcej wygląda. No zaraz wam nakręcę filmik mniej więcej, jak to wygląda po tygodniu. No to nic, no. Tak to wyszło. Trzymajcie się, na razie. No i cześć.